Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, jest sobota, godzina 8:45. Zaczynamy szybką licytację. Dzisiaj, słuchajcie, mam dla Was fajny zestaw monet brytyjskich, monet kruszcowych plus jedna moneta niekruszcowa. Słuchajcie, zasady licytacji są następujące. Ja za chwilę omówię dokładnie, co tutaj będzie przedmiotem tej licytacji, ale najpierw kilka informacji ogólnych. Mamy zestaw monet brytyjskich. Słuchajcie, startujemy licytację od ceny 96 zł. Jest to dokładnie wartość spod srebra, która jest zawarta w tych monetach. Mamy tutaj dokładnie uncję srebra. Licytację startujemy od momentu publikacji tego filmu, czyli 8:45. Kończymy dzisiaj o godzinie 22. Przebicie, jeżeli chodzi o licytację, to 2 zł. Pamiętajcie o tym, że każda osoba, która wygrywa u mnie licytację, dostaje ode mnie zestaw arkuszy do wyliczania zawartości, do wyliczania ceny monet srebrnych i złotych. Te arkusze, jeżeli chcecie się dowiedzieć, o czym mówię dokładnie, to tutaj znajdziecie informację w linku pod filmem. Do wylicytowanej kwoty należy doliczyć koszt wysyłki, jest to 13 zł, wysyłam do paczkomatu, więc po zakończeniu aukcji kontaktujecie się ze mną na maila, ja podaję dokładnie informację do przelewu, przelew na konto bankowe wykonujecie, podajecie mi informację, gdzie wysyłka ma dotrzeć i czekacie cierpliwie na swoją przesyłkę. Dobra, słuchajcie, co dzisiaj mam? Tak jak powiedziałem, mamy tutaj uncję czystego srebra, dokładnie 63 gramy srebra próby 500. Tej monety oczywiście w tym zestawieniu nie liczę. Ona nie jest monetą kruszcową, ale dodaję ją jako pewnego rodzaju atrakcję. Może od niej sobie zaczniemy i potem ją odłożę na bok. Słuchajcie, mamy tutaj monetę One Penny z wizerunkiem króla Jerzego VI, rocznik 1947. Całkiem fajna moneta, jako pewnego rodzaju urozmaicenie. Dobra, ale to sobie odłożymy. Co mamy, jeżeli chodzi o srebro? Słuchajcie, mamy trzy monety z wizerunkiem króla Jerzego V. Wszystkie monety, które tutaj są prezentowane dzisiaj na tacce przede mną, to srebro próby 500. Jeżeli chodzi o króla Jerzego V, to do roku 1919 monety kruszcowe były bite w srebrze próby 925, natomiast od roku 1919 już było to srebro próby 500 i tutaj mamy właśnie monetę o nominale pół korony z rocznika 1924, czyli już srebro 500. Stan obiegowy, ale całkiem czytelna, nie najgorsza, czyli pół korony. Następnie mamy jednego szylinga. No tutaj ten szyling już jest zdecydowanie mocniej wytarty. Powiedziałbym, że można go policzyć właśnie typowo jako srebro, niekoniecznie jako monetę ze względu na stan. I mamy 6 pensów, rocznik. Słuchajcie, tutaj rocznik mamy 36. Również bardzo fajna, w pełni czytelna moneta, tak? Czyli tutaj mamy, to by było tyle, jeżeli chodzi o Jerzego V. Jeżeli chodzi o Jerzego VI, pół korony, rocznik 1939, Całkiem fajna, zobaczcie, jak to wygląda. W pełni czytelna, niespecjalnie wytarta, ładna moneta. Następnie dwa szylingi, rocznik 1945. I tutaj, słuchajcie, w przypadku monet Jerzego VI, monet brytyjskich, musicie zwracać uwagę na te daty, ponieważ do roku 1946 były to monety bite w srebrze próby 500, natomiast od roku 47 monety te wizualnie się nie zmieniły, natomiast no były już bite, no był to już miedzionikiel, tak? Czyli mamy dwa szylingi, następnie mam dwie monety jednoszylingowe z rocznika 1941, można powiedzieć takie same, ale również bardzo fajne, z herbem szkockim, czyli mamy lwa siedzącego na koronie. Bardzo fajne monetki. I dwie sześciopensówki. Tutaj mamy, słuchajcie, rocznik 43 i 46, również bardzo fajne, w pełni czytelne monety, niewytarte. Tak to wygląda. Więc taki zestawik, słuchajcie, dzisiaj jest do wylicytowania. Zasady Wam powiedziałem na wstępie. Jeszcze tylko dodam, że te monety, słuchajcie, kiedyś kupiłem w ramach większego zestawu. Nie ukrywam, że stwierdziłem, że monet brytyjskich jako taką u siebie nie będę zbierał. Zostawiłem sobie tylko typologicznie, żeby wiedzieć, jak te monety wyglądają, mieć jako pewnego rodzaju rekwizyt do filmu. Natomiast nadwyżki właśnie tej kolekcji, tego zbioru w tej chwili daję Wam możliwość wylicytowania. Więc słuchajcie, pamiętajcie również o subskrypcji, o dzwoneczku, jeżeli nie chcecie, żeby ominęły Was kolejne materiały, między innymi z licytacjami. Cieszy mnie, nie ukrywam, bardzo mocno pozytywny oddźwięk tych filmów, tych poprzednich licytacji i pozytywnego odzewu z Waszej strony. Zapraszam Was również na kolejne moje filmy. Przypominam, kolejny materiał już jutro, czyli w niedzielę o godzinie 8:45. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do licytacji. Licytujemy pod filmem, tak jak powiedziałem na wstępie. I z góry gratuluję zwycięzcy. Dzięki, cześć, do zobaczenia w kolejnych materiałach.